Przygotowując jakby ten panel, zastanawialiśmy się z Moniką, która oczywiście też tutaj miała ze mną być, o czym Państwu opowiedzieć, żeby niosło to z Państwem wartość. I pomyśleliśmy, że skupimy się realnie na, na, na prawdziwych projektach, na prawdziwych produktach, które będziemy mogli, będę mógł Państwu przedstawić. I chciałbym, żeby Państwo jakby z tej sali później po tym moim występie wyszli z takim pomysłem, że faktycznie jest projekt, w którym mogę wystartować i jest realna szansa pozyskania tego dofinansowania. O dotacjach można powiedzieć różne rzeczy i część osób nie do końca wierzy w dofinansowania. Zastanawia się, czy jest realna szansa, czy mogę wystartować w konkursie. Być może nie wszyscy z Państwa tutaj są z firmy z kategorii na przykład średniej czy dużej firmy. Być może jest tutaj ktoś, kto albo chce założyć firmę, albo ma mikro, albo małą działalność gospodarczą. I tutaj na pocieszenie możemy powiedzieć, że tak, te środki też są skierowane dla mikro i małych przedsiębiorstw. I chciałbym poruszyć kilka case'ów, żeby Państwo też dostrzegli to, że faktycznie jest się o co bić, tym bardziej, że wystartowała nowa perspektywa, która daje bardzo szerokie możliwości pozyskania dofinansowania i co najlepsze, nie tylko dla firm produkcyjnych. Kto tutaj z Państwa reprezentuje firmę, która zajmuje się usługami? Mhm, okej. Całkiem znacząca sala. To pewnie Państwo wielokrotnie razy mieliście taką nieprzyjemność, że trudno było pozyskać jakieś środki zewnętrzne, tak? Pewnie bardzo często było mówione, że jak środki dofinansowania, fundusze europejskie, to tylko dla firm produkcyjnych. W dużej mierze tak jest, ale jest to mit, który mam nadzieję, że dzisiaj po części obalimy. Razem z Moniką wybraliśmy dla Państwa szereg konkursów, które uważamy, że zaspokoją w stu procentach potrzeby niemalże każdej firmy produkcyjnej i w większości firm usługowych, do, do czego zaraz przejdę. Na pierwszy, na pierwszy rzut oka jest projekt Ścieżka Smart. Jest to projekt, od którego zaczęliśmy, ponieważ jest to projekt, który pojawił się jak, jako jeden chyba z pierwszych, jeżeli chodzi o obecną perspektywę unijną i I bardzo dużo przedsiębiorstw się nim za, zainteresowało. E, dlaczego jest to dość wyjątkowy projekt? Dlatego, mm, dlatego że, e, tak jak Państwo widzicie, składa się z kilku, z kilku modułów. E, mamy moduł prac badawczo-rozwojowych, wdrożenia i pięć pojedynczych jak gdyby podkonkursów, w ramach których też możemy zyskać dofinansowanie. I teraz pewnie się Państwo zastanawiają, czy ten projekt jest dla mnie. Na pewno dla większości tak. Natomiast jedną z rzeczy, która na pewno w tym projekcie odstrasza, to to, że tutaj mówimy o innowacji na skalę Polski. I bardzo często, jeżeli przedsiębiorcy, z którymi ja się osobiście spotykam, słyszą słowo innowacja, to myślą o locie na księżyc, szczepionce na raka albo innych bardzo innowacyjnych rzeczach, które tak na dobrą sprawę oczywiście są same w sobie innowacyjne, natomiast Czasami połączenie dwóch produktów w jeden daje innowację. Moim ulubionym przykładem, może dlatego, że lubię piwo, jest ostatnio Harnaś, który połączył piwo z energetykiem. Stworzył produkt, który w połączeniu dwóch rzeczy daje zupełnie nową rzecz. I bardzo, czas, bardzo często, może, może nie bardzo często, ale, ale na pewno często, tak można tworzyć różnego rodzaju innowacje. Wyjść z problemu, zastanowić się, na jakim, na jakim on jest szczeblu, a później pomyśleć, żeby go rozwinąć. W ramach tego poddziałania otrzymujemy wsparcie nawet do siedemdziesięciu procent w pierwszej kolejności na zrealizowanie prac badawczo-rozwojowych, czyli dostajemy siedemdziesiąt procent dofinansowania na to, żeby nawiązać współpracę z jednostką badawczą lub też, jeżeli mamy wykwalifikowaną kadrę, samodzielnie te prace badawczo-rozwojowe prze-, przeprowadzić i to, o czym mówiła pani Monika, przy okazji skorzystać z ulg podatkowych właśnie na prace badawczo-rozwojowe. Jeżeli już zaczniemy ten moduł i przeprowadzimy prace badawczo-rozwojowe, to mamy element wdrożeniowy, czyli to, co przedsiębiorcy lubią najbardziej, czyli zakup maszyn, środków, urządzeń, ogólnie szeroko pojętych środków trwałych. Jeżeli chodzi o moduł wdrożeniowy, mamy mapę pomocy regionalnej, my jesteśmy na Podkarpaciu, dlatego mamy małe firmy w siedemdziesiąt procent dofinansowanie, średnie w sześćdziesiąt procent, duże pięćdziesiąt procent. Środkiem kwalifikowanym będzie między innymi zakup maszyn, środków, urządzeń, ale również wartości niematerialne, jak również roboty budowlane, co też jest bardzo ciekawe. Często do nas trafiają klienci i mówią, że chcielibyśmy otrzymać na dofinansowanie na budowę hali. Nie jest to niemożliwe, jest to realne, natomiast musimy wyjść trochę z innego myślenia, jeżeli chodzi o budowę hali. Jeżeli chcemy postawić nową halę, to potrzebujemy zastanowić się, co będzie sercem tej hali, czyli jaki nowy produkt albo jaką nową usługę chcemy wprowadzić w naszej firmie. I nie jest wtedy wykluczone, że możemy otrzymać dofinansowanie na budowę hali. Możemy, natomiast jakby do, dofinansowanie na budowę hali jest takim elementem w cudzysłowie dodatkowym, w którym potrzebujemy wykazać, że tam będzie odbywał się na przykład nowy proces albo nowa produkcja. Jest to jeden na pewno z ciekawszych, z ciekawszych projektów, który daje taką, taką możliwość. Tak jak wspomniałem, po tych dwóch modułach projekt ten jest podzielony na kilka podmodułów, czyli mamy tam zaszyte pięć dodatkowych konkursów, które bardzo często są teraz dystrybuowane przez urzędy marszałkowskie jako pojedyncze konkursy. Moduł cyfryzacja jest to, jest to moduł, w którym możemy otrzymać w ramach tego projektu też dofinansowanie na to, żeby ukierunkować nasz przemysł w kierunku przemysłu cztery zero, ale tutaj mówimy bardziej pod kątem takim cyfrowym, czyli tutaj wchodzi w, w grę zakup oprogramowania, wszystkich rzeczy dotyczących zliczania danych, ich przetwarzania, poprawy produkcji na, na tej takiej przestrzeni cyfrowej. Moduł zazielenienie przedsiębiorstw jest to, jest to też bardzo interesujący moduł, ponieważ tutaj przede wszystkim mówimy o gospodarce w, w obiegu zamkniętym. Jest to też takie poddziałanie, o którym będę mówił trochę szerzej później, natomiast tutaj w module zazielenienie przedsiębiorstw możemy otrzymać dofinansowanie na zapętlanie naszych działań, na ekoprojektowanie, na Zmniejszenie śladu węglowego, zmniejszenie wytwarzanego odpadu, na to, żeby być może powtórnie go przetwarzać albo zmienić nasz produkt na usługę, albo stworzyć jakiś łańcuch dostaw. Bardzo ciekawy moduł, tutaj też jest, wliczone są w koszty środków kwalifikowanych, z tego co pamiętam to również fotowoltaika, także jest to na pewno temat, którym warto się zainteresować. Moduł infrastruktura B plus R, czyli w dużym uproszczeniu stworzeniu sobie swojego centrum badawczo-rozwojowego po to, żeby, żebyśmy mogli samodzielnie rozwijać nasze produkty w oparciu o badania i, i rozwój. Czyli możemy otrzymać dotację na takie mini laboratorium w naszej firmie, tak na dobrą sprawę. Zostały jeszcze dwa moduły. Moduł internacjonalizacja, w którym oczywiście jak już wynajdziemy ten nasz produkt i zaczniemy go produkować, to będziemy mogli jak gdyby go pokazać na rynkach zagranicznych. Czyli tutaj rozmówimy o promocji produktu, bo w głównej mierze internacjonalizacja skierowana jest dla firm, znaczy nie dla firm, tylko bardziej dla produktów niż dla usługi, więc możemy wziąć udział w targach i, i ten nasz produkt pokazać na zewnątrz oraz moduł kompetencje. Ja się trochę cofnę, żeby to jeszcze raz pokazać. I tak jak wspomniałem, mamy dwa moduły tutaj takie główne, w których możemy wystartować i te moduły są nieobligatoryjne. I tutaj co bardzo ciekawe, jeżeli w momencie, jeżeli na przykład przygotujemy dla Państwa projekt albo Państwo będą chcieli wystartować w tym projekcie i na przykład skorzystają Państwo z dwóch modułów, plus jeszcze będą chcieli Państwo na przykład cyfryzację, internacjonalizację i z jakichś powodów P A R P, bo ponieważ tutaj o, operatorem jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, odrzuci Państwu ten moduł cyfryzacja czy internacjonalizacja, to projekt jakby w cudzysłowie nie pada. Mogą Państwo dalej go realizować, jakby tylko i wyłącznie z wykluczeniem e, tych modułów. W dużym skrócie jest to jeden na pewno z bardziej interesujących projektów. Jeżeli śledzą Państwo fundusze europejskie, to jeżeli mogą Państwo zobaczyć na oceny, to y, trudny projekt do przygotowania, trudny projekt do wystartowania, ale na pewno opłacalny pod tym kątem, że możemy się starać nawet o, o dwadzieścia milionów. Natomiast mieliśmy też teraz kilku takich klientów, którzy chcieli wystartować na ścieżkę Smart. Przekonaliśmy ich, że może warto wystartować w produkcie, w projekcie regionalnym z naszego Urzędu Marszałkowskiego. Tak więc jeżeli będziecie zastanawiać się, czy ścieżka, czy ścieżka Smart jest dla Was, to dobrze, to dobrze się skonsultować i zobaczyć, czy nie mamy jakiejś regionalnej alternatywy, ponieważ my ją jak gdyby naszemu klientowi zaproponowaliśmy. Drugim projektem, który jest projektem bardzo, bardzo, bardzo takim, bym powiedział, kuszącym, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, jest kredyt ekologiczny. Każdy słyszał o, o, o czystym powietrzu, więc kredyt ekologiczny jest takim odpowiedzią dla, odpowiedzią dla przedsiębiorstw, Jeżeli chodzi o czyste powietrze, tylko że tutaj mówimy o takim czystym powietrzu dla firm. Także firma może otrzymać dofinansowanie na termomodernizację swojego budynku, na położenie paneli fotowoltaicznych, ocieplenia budynku, wymiany, nie wiem, szyb, okien, wymiany oświetlenia, jeżeli mamy jeszcze stare żalówki yy, jarzeniowe. Możemy też wymienić maszyny stare na nowe. Generalnie takim głównym celem projektu jest to, żeby firma stała się bardziej ekologiczna, tym samym zmniejszając zużycie energii minimum o trzydzieści procent. Taki jest jak gdyby zamysł tego projektu. Żeby wystartować w projekcie, potrzebujemy też zastanowić się nad tym, w jaki sposób ta termomodernizacja wpłynie na nasz proces. To jest też takie bardzo kluczowe, bo pomimo jakby, że wydawać się może, że chodzi o samą termomodernizację, nie jest tak do końca w tym projekcie. <clears throat> Sama termomodernizacja powinna być też połączona z procesem. Tak przynajmniej było w tym początkowym rozdaniu tego projektu, natomiast kredyt ekologiczny będzie startował jeszcze w przyszłym roku i rzekomo te procedury mają zostać troszkę złagodzone. Co mam na myśli, jak termomodernizacja może wpłynąć na, na nasz proces? Jeden z naszych klientów ma produkcję, produkcję takiego, takiego specjalnego produktu, może żeby nie mówić za dużo, bo to jest dość znana firma z okolicy. I podczas, jak gdyby, podczas produkcji pojawiają się, z uwagi na to, że ma nieogrzewane hale, to na produkcie pojawiają się pewne, um, pewne bruzdy, łamie mu się ten produkt, wykrzywia, wygina, z uwagi na to, że musi być później jak gdyby odstawiony na przestrzenie magazynowe, które nie są dobrze, dobrze docieplone. Dzięki termomodernizacji wpłyniemy bezpośrednio na ulepszenie procesu tego produktu. Raz, że produkt nie będzie się, nie będzie się niszczył w tej skali, dwa, że skrócimy też jakby realnie czas wytwarzania tego produktu. I to jest jakby też celem kredytu ekologicznego. Dlatego jeżeli już Państwo nakręcili się na ten projekt, że fajnie było sobie stermomodernizować firmę, to owszem, tak, ale trzeba zastanowić się, w jaki sposób możemy ugrać mm, polepszenie tego procesu. Jest to też realnie, bardzo realne, żeby ten proces generalnie polepszyć. siedemdziesiąt procent dofinansowania, także jest bardzo wiele. Żeby wystartować w projekcie, potrzebujemy zrobić audyt energetyczny yy, po to, żeby wykazać, że później po wprowadzonym zmianom będziemy mieli co najmniej trzydziestoprocentowy uzysk energetyczny. Większość projektów z tej perspektywy, yy, stety, niestety, zawiera w sobie tak zwany element przedwdrożeniowy, taki komponent przedwdrożeniowy, czyli na przykład jeżeli rozmawiamy o zakupie środków trwałych, to mamy prace badawczo-rozwojowe. Jeżeli rozmawiamy o termomodernizacji, to mamy audyt energetyczny. Chodzi o to, że żeby przedsiębiorcy przyzwyczaili się do tego, że startując w danym projekcie będą zobowiązani ponieść wcześniej jakiś koszt który będzie oczywiście kosztem kwalifikowanym w momencie pozyskania dofinansowania. Natomiast jakby często jest to taka też wewnętrznie w głowie blokada, że chcemy startować w projekcie, ale musimy coś więcej zrobić. Jakby większość teraz projektów jest tak, tak skonstruowanych, więc dobrze już się do tego teraz przyzwyczaić, ponieważ następna perspektywa już będzie częściowo też bezzwrotna, także, e, także tak to wygląda. Wzornictwo M S P, mój ulubiony projekt, albo przynajmniej jeden z moich ulubionych projektów. Jeżeli wasza firma jest teraz w miejscu, w którym zastanawiacie się, że chcielibyśmy wprowadzić nowy projekt, ale może nie do końca mamy kreatywny zespół, który na ten projekt zaprojektuje, wymyśli i jeszcze w ogóle technologicznie go ubierze, a jeszcze w ogóle, żeby ładnie wyglądał, to na pewno jest to projekt dla Was. Wzornictwo M S P jest jednym z fajniejszych projektów dla firm, które albo realnie mają potrzebę rozwoju i są otwarci na współpracę z projektantami wzornictwa przemysłowego, albo dla firm, które z kolei stoją w miejscu, widzą, że ich konkurencja się rozwija, a oni nie mają pomysłu. I sąsiad za płotu coś wymyśla, oni mówią, kurde, przecież to było takie proste, nie? <clears throat> Wzornictwo M S P jest projektem, który daje nam możliwość współpracy z projektantami z wzornictwa przemysłowego po to, żeby stworzyli u nas w firmie albo nowy produkt, albo nową usługę. Dlatego tutaj też część z Państwa powiedziała, że jest z firm usługowych i jest to projekt, który realnie e, odnajduje się również w firmach usługowych. Więc, e, więc bardzo fajne wsparcie dla firm, które chciałyby się w jakiś sposób rozwinąć dalej. I tak jak mówiłem o tym elemencie przedwdrożeniowym, tak tutaj też on występuje, nazywa się strategia wzornicza. Pokrótce polega to na tym, że jeżeli chcemy wystartować w projekcie, to potrzebujemy stworzyć wcześniej tak zwaną strategię wzorniczą, czyli nawiązać współpracę z projektantami z wzornictwa przemysłowego po to, żeby wspólnie określić ścieżkę powstania nowego produktu. I tutaj jakby nowy produkt nie mam na myśli tylko i wyłącznie pod kątem takim wizualnym, bardzo często sobie ludzie tak myślą. Chodzi też o aspekt taki techniczny, technologiczny. Wzornictwo przemysłowe daje możliwość zaprojektowania nowe, nowego produktu nawet pod kątem takim typowo przemysłowym, czyli to nie musi być, nie wiem, nowy wzór szklanki, mikrofonu, pilota czy czegoś innego takiego. Rozmawiamy też tutaj o takim projektowaniu technologicznym, czyli mocno też możemy tutaj zakrawać o, o, o szeroko pojęte prace badawczo-rozwojowe w takim wzornictwie. Co jest bardzo fajnego też w tym projekcie, to, że nie musicie się tutaj na siłę e, wytężać, żeby wprowadzić nowy produkt innowacyjny na skalę Polski. Tutaj chodzi o to, żeby w swojej strukturze, w swojej firmie wprowadzić nowy produkt. Także mówimy o zupełnie innym znamionu innowacyjności, dlatego jest to na pewno jeden z fajniejszych projektów, w których możemy otrzymać dofinansowanie. osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania na współpracę z ekspertami z wzornictwa przemysłowego, siedemdziesiąt procent dofinansowania na współpracę z, yy, znaczy, przepraszam, na, już na zakup środków trwałych, ponieważ tutaj też mamy zakup środków trwałych, maszyny, urządzenia.
Oprogramowanie, usługi doradcze, e, później cała ścieżka wprowadzenia tego projektu na, na rynek, czyli też rzeczy reklamowe na pewno są tym związane. Na pewno jest to, na pewno jest to jeden z fajniejszych projektów, tak, tak za, na, na zakończenie, którym według mnie warto, warto się, e, warto się zainteresować. Gospodarka w obiegu zamkniętym. Em, Poprzednia perspektywa pokazała, że Unia Europejska mocno stawia nacisk na pracę badawczo-rozwojowe i, i realny rozwój produktów. Ta perspektywa pokazuje, że równie, warta, równie ważna jest ekologia, o czym wspomniał też pan Jacek, mówiąc o przemyśle pięć zero, czyli o zazielenianiu przedsiębiorstw, jak to lubię bardzo ładnie mówić. Gospodarka w obiegu zamkniętym jest teraz pro, jest projektem, który wszedł na Polskę Wschodnią i będzie kontynuowany w przyszłym roku, bo nabór skończył się, dziewiętnastego się kończy, wkrótce się kończy, ale będą jeszcze projekty regionalne oparte jak gdyby na tym samym modelu biznesowym tego projektu. Gospodarka w obiegu zamkniętym jest też projektem, który się bardzo ładnie może wplasować w firmy usługowe, ale też przede wszystkim w produkcyjne. Osobiście uważam, że niemalże każda firma produkcyjna powinna wystartować w tym projekcie, bez względu na to, czy jesteśmy firmą mikro, małą, średnią. Na duże na razie jest wykluczenie, ale pewnie gdzieś tam kiedyś w przyszłości będzie gospodarka w obiegu zamkniętym dla dużych firm. Chodzi o to, że celem projektu jest zmniejszenie liczby odpadów, między innymi, lub szereg innych działań, czyli mówimy tutaj o wydłużeniu cyklu życia produktu, ponownym wykorzystaniu odpadów, zmniejszeniu liczby tego odpadów, ekoprojektowaniu, zmienieniu e, usługę na produktu, przepraszam, na usługę lub stworzeniu, e, stworzeniu sieci, sieci dostaw między producentami. Jeden z naszych klientów akuratnie, w ramach którego, z, w ramach z którym startujemy w tym projekcie, jest producentem skrzynek i tutaj taki przykład właśnie zamienienia, zamienienia produktu na usługę jest to, że on te skrzynki będzie wypożyczał później dużym firmom. Mowa teraz mocno o, o E S G, o zminimalizowaniu śladu węglowego, więc jak gdyby to się bardzo fajnie też wpisuje taki model ekologiczny. Standardowo, żeby wystartować w projekcie, potrzebujemy firmy, która nas do niego częściowo wdroży i tutaj największe zaskoczenie, to ta współpraca jest refinansowana w stu procentach, czyli dostajemy osiemdziesiąt tysięcy złotych na współpracę z firmą, która e, zaprojektuje z nami nową usługę, nowy produkt, pomoże nam zagospodarować, e, zagospodarować te, e, te na przykład odpady albo stworzyć usługę. Inny przykład, bo ja bardzo przykłady lubię. Też jeden z naszych klientów marzył o tym, żeby z, ma ktoś serwis? Może zajmuje się ktoś usługami serwisowymi?
Dobra, to i tak przykład powiem, bo jest dobry. Jeden z naszych klientów, który miał bardzo dużą potrzebę stworzenia mobilnego serwisu, który uważam, że osobiście bardzo trudno by było sfinansować z innych środków zewnętrznych, pięknie wpisuje się właśnie w gospodarkę w obiegu zamkniętym i ten projekt będziemy z nim realizowali, czyli jakby będziemy wnioskowali o to, żeby stworzył sobie własne serwu, se, centrum serwisowe mobilne w połączeniu jak gdyby jeszcze też z serwisowaniem jak gdyby przez internet i tak dalej, więc jakby bardzo ciekawy projekt. sto procent dofinansowania na pierwszy etap, na drugi etap mamy do siedemdziesięciu procent dofinansowania, trzy i pół miliona złotych na zakup i zaprojektowanie nowych technologii, zakup maszyn, urządzeń, wprowadzenie tego, tego nowego produktu lub usługi na rynek. W gospodarce w obiegu zamkniętym też się świetnie pewnie odnajdą hotele. Mieliśmy kilka jakby przykładów, więc to jest jak gdyby też bardzo fajny temat. I tak jak mówię, usługi. Usługi, które będzie można e, cyrkulować, ładnie mówiąc. Aha, przed złożeniem wniosku firma musi zamknąć przynajmniej jeden rok obrotowy trwający przynajmniej dwanaście miesięcy. Nie wspomniałem o tym od początku, ale jest to taki mniej więcej standard, że firma powinna być co najmniej dwanaście miesięcy na rynku, żeby myśleć o tym, żeby wystartować w projekcie. Dlaczego też warto zainteresować się gospodarką w obiegu zamkniętym? No dlatego, że jakby też pan Szymon miał, miał ostatnio taki wykład dotyczący E S G i, i tutaj pewnie w przyszłości czeka to też mniejsze firmy, więc to jest taki mikrokrok do tego, żeby faktycznie stawać się firmą coraz bardziej zazielenioną i coraz bardziej cyrkularną. Granty na cyfryzację. Jeżeli ktoś kiedyś marzył o tym, żeby otrzymać dofinansowanie na oprogramowanie, to jest ku temu świetna okazja. Granty na cyfryzację poprzednio jako sieć otwartych, otwartych innowacji znowu będzie startowała, miała wystartować w tym roku końcem grudnia, natomiast jakby przesunięto termin naboru na chyba marzec. Pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziesty czwarty, tam chyba marzec był. Też bardzo ciekawe dofinansowanie. Nie znamy jeszcze tutaj bardzo dużo szczegółów, natomiast, natomiast na pewno jest to jeden z takich też fajniejszych projektów, w którym firmy mogą otrzymać dofinansowanie na zakup oprogramowania do swojej firmy, nawet do dwustu tysięcy euro, czyli blisko milion złotych jest do przekazania na, na zakup oprogramowania i to oprogramowanie możemy kupić albo gotowe, albo jakby dedykowane dla nas, więc ktoś nam może je, je realnie przygotować i napisać. Nie możemy to być oczywiście sami, albo jakaś nasza spółka córka nie może nam tego przygotować, tylko jak gdyby firma zewnętrzna. siedemdziesiąt procent dofinansowania na, na zakup oprogramowania po to, żeby firma stała się bardziej dojrzała cyfrowo.
Nie może być to też, jakby tak było na pewno w przyszłym roku, podejrzewam, że tak będzie też w tym roku, nie może być to też takie typowe oprogramowanie na przykład biurowe, tak? Czyli na przykład, nie wiem, jakieś księgowe, biurowe, wszelkiego rodzaju tego oprogramowania będą, yy, będą, będą, będą odpadały. R P O Podkarpackie. Yy, Wspomniałem na samym początku o ścieżce Smart, która jest, jest jednym z takich fajniejszych projektów, jeżeli chodzi o start, natomiast jego alternat-, jej alternatywą w tym roku było, był projekt z Urzędu Marszałkowskiego, który był taką mini podkarpacką ścieżką Smart, czyli dofinansowanie można było przeznaczyć na zrobienie prac badawczo-rozwojowych we współpracy z jednostką naukową oraz ich wdrożeniu na rynek. Um, uważam, że uważam, że często, jeżeli mu rozmawiamy o produktach, projektach ogólnopolskich, to jeżeli mamy projekty regionalne, to warto się zastanowić, czy nie wystartować w projekcie regionalnym albo zdywersyfikować to ryzyko i napisać na przykład dwa projekty, bo to też jakby jest realnie możliwe. Oczywiście później nie możemy wziąć obu dofinansowań, bo zajdzie, zaistnieje tak zwane podwójne finansowanie, ale wtedy możemy sobie wybrać jeden, który jest nam bliższy sercu. R P O Podkarpackim czeka nam, na nas w przyszłym roku wdrożenie nowych produktów dzięki pracom badawczo-rozwojowym. Jeżeli ktoś jeszcze prac badawczo-rozwojowych nie czuje, to jest to idealny moment do tego, żeby troszkę w cudzysłowie zacząć. Osobiście trochę żartuję sobie, że niemalże każda firma produkcyjna robi prace badawczo-rozwojowe. Niestety nie każda firma sobie zdaje, że te, zdaje sobie sprawę, że te prace badawczo-rozwojowe robi. Wszelkiego rodzaju ulepszanie produktów czy usług, to o czym wspominała ja pięknie na slajdzie rozpisana pani Monika, to wszelkiego rodzaju właśnie są prace badawczo-rozwojowe, które możemy nie dość, że skorzystać z usług, z ulg, przepraszam, podatkowych, to na dodatek bardzo często, jeżeli będziemy mieli dobrze, dobrze opisywane i dobrze księgowane, to dadzą nam otwartą drogę do tego, żeby wystartować w innych projektach. Nie wszystkie projekty yy, polegają na pierwszej kolejności przeprowadzeniu prac badawczo-rozwojowych. Są też projekty tak zwane wdrożeniowe, czyli jeżeli już będziemy mieli prace badawczo-rozwojowe, którymi warto się zainteresować już wczoraj, to będziemy mogli otrzymać dofinansowanie już bezpośrednio na ich wdrożenie. Takim projektem ostatnio były bony na innowacje w ubiegłej perspektywie. Bardzo dużo firm jeszcze nie wdrożyła sobie też tych wyników prac B plus R. Gospodarka w obiegu zamkniętym będzie też dedykowana dla Podkarpacia. Automatyzacja i robotyzacja. Bardzo, bardzo, bardzo fajny projekt też dla firm produkcyjnych. Możemy otrzymać wsparcie na to właśnie, żeby przyspieszyć procesy w naszej firmie. Możemy zakupić nowoczesne linie produkcyjne, roboty, w jakiejś części, w jakiejś części zautomatyzować swoje procesy w firmie. I tutaj też przede wszystkim mówimy o innowacji na skalę naszego przedsiębiorstwa i to mówimy o innowacji procesowej, nieproduktowej.
Automatyzacja i robotyzacja nie wiąże za sobą konieczności wdrożenia nowego produktu, a usługę. To jest projekt, o którym chodzi kompletnie co innego. Przede wszystkim mówimy tutaj o tym, żeby przyspieszyć procesy po to, żebyśmy się jako firmy stawali jeszcze szybsi, jeszcze bardziej sprawni i jak najbardziej odciążyli jak gdyby te, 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 tą pracę ludzi. Mało tego, przecież jakby też pracownicy mogą zostać przekwalifikowani albo przeniesieni na jak gdyby inne stanowiska po automatyzacji i robotyzacji, bo to jest bardzo często pytanie, które zadają nam przedsiębiorcy. Jeżeli będziemy automatyzować, to co z ludźmi? Podniesienie kwalifikacji, więc dla nich in plus, plus przeniesienie na inne stanowisko. Mało tego, i to jest paradoks, bo dużo osób właśnie sobie wyobraża, że automatyzacja to zwalnianie. Zupełnym przeciwieństwem mówi o tym regulamin konkursu, który mówi, że jeżeli dodatkowo zatrudnimy osoby, będziemy mieli dodatkowo też punkty, więc tutaj właśnie nie mówimy, broń Panie Boże, o, o zwalnianiu. Żeby wystartować w projekcie, też będziemy potrzebowali zrealizować audyt, tak zwaną mapę drogową. E, mapa drogowa jest to, jest to taki, jest to takie zmapowanie naszego przedsiębiorstwa i wskazanie elementów, które możemy jak gdyby scyfryzować. Niektóre mapy drogowe zawiera, zawierają w sobie tak zwanego też bliźniaka cyfrowego, czyli przeniesienie naszej produkcji do świata cyfrowego, gdzie w bardzo prosty sposób możemy wykazać i zrozumieć, na czym ta automatyzacja będzie polegała, o ile przyspieszymy produkcję i które elementy warto zautomatyzować. Często jest tak, że Państwo chcieliby zautomatyzować sobie daną część produkcyjną, okazuje się, że przestrzeni do automatyzacji i przyspieszeniu jej jest dużo, dużo więcej, tak na dobrą sprawę, albo bardziej opłaca się zrobić inną rzecz, czasami nawet taniej, a wyjdzie lepiej, szybciej. <clears throat> I o tym trochę mówi ten projekt, yy, o automatyzacji i, i robotyzacji. Dofinansowanie do mapy drogowej osiemdziesiąt procent. Jest to koszt kwalifikowany w momencie, kiedy projekt otrzyma dofinansowanie, siedemdziesiąt procent później na, na wdrożenie, czyli zakup właśnie maszyn, sprzętów, urządzeń, oprogramowania robotów przemysłowych lub autonomicznych robotów usługowych. Tutaj jak gdyby bardzo często, jak rozmawiamy z przedsiębiorcami, to mówimy, żeby zapytali swojego dostawcy tych środków trwałych, które chcą zakupić, bo być może czasami pewne linie produkcyjne już spełniają tą definicję robota, a jeżeli nie spełniają, a to jest wasza główna potrzeba, bo też tak się często trafia, że przychodzą do nas firmy i mówią: Panie Miłoszu, Pani Moniko, Pani Joanno, Panie Krzyśku, chcemy dostać dofinansowania na daną rzecz, na dany produkt, tak? I naszym celem jest znalezienie dla Państwa rozwiązania, w których to będzie realne. <clears throat> W ramach tego projektu mieliśmy też taki przypadek, chociaż jak gdyby cały zamysł środków trwałych nie był, nie był zautomatyzowany, to wystarczyło tam jak gdyby dołożyć też takie zrobotyzowane ramię I jak gdyby cały proces, cały proces zautomatyzowany już jak gdyby został. Tutaj chodziło jak gdyby o pakowanie później, później pewnych rzeczy. Naszym celem jak gdyby jest to, że jak przychodzą do nas przedsiębiorcy, to zawsze zastanawiamy się, w jakim projekcie możemy wystartować i, w, i jakie ich potrzeby możemy zrealizować w największym prawdopodobieństwie w ramach któregoś z danych projektów. Też często przedsiębiorcy zastanawiają się, bo tutaj zostały też poruszone wiele takich aspektów dodatkowych, czyli mapa drogowa, audyt wzorniczy, prace badawczo-rozwojowe, audyt energetyczny, więc to są komponenty, których należy zrobić wcześniej. Bardzo dużo przedsiębiorców się zastanawia, ok, dobra, ale jak gdzie znajdę od tego ludzi? I tutaj akuratnie też jako instytucja otoczenia biznesu współpracujemy z różnymi ekspertami i jak gdyby mamy to wszystko ogarnięte, także też możemy Wam polecić jednostki, które z Wami zrealizują te e, początkowe inwestycje, które są niezbędne do tego, żeby wystartować w, w projekcie. Zajmujemy się tym już od siedmiu lat i te współprace układają się dobrze. Też wiemy, kogo możemy Państwu zarekomendować w ten sposób, żeby, żeby ta szansa na otrzymanie tego dofinansowania e, no, była maksymalnie duża. Zapraszamy też do subskrypcji naszego kanału, <laughs> gdzie razem z Moniką opowiadamy między innymi o dofinansowaniach unijnych, ale też o, o różnych innych kwestiach. Także dziękuję, zapraszam na kawkę.